Siema wszystkim, z tej strony ReptilitySquare. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o waranach kolczastoogonowych. Jest to moim zdaniem jeden z lepszych gatunków waranów, jeżeli chodzi o początkującego hodowcy. Nie rosną jakoś duże, gdzieś do granic 70 cm, chociaż w hodowlach zdarzają się, że są to dużo mniejsze warany, gdzieś tak 50 cm. Więc jak ktoś będzie miał 70 cm warana kolczastoogonowego, to już będzie konkretny osobnik. My mamy na hodowli aktualnie dwa dorosłe warany i trzy takie podrostki. <laughs> Warany pochodzą z Australii. <clears throat> Jest to waran typowo naziemny. Jego występowanie to są półpustynne, suche stepy, więc wilgotność u tych waranów to jest gdzieś w granicach 50 do 60%. Delikatnie można zraszać terrarium raz albo dwa razy dziennie, więc tutaj nie mamy problemu, że on może być w zwykłym terrarium z płyty meblowej, bo tutaj wilgotności nie jest jakaś wielka, więc to terrarium się nam nie rozklei. Trzeba też pamiętać o tym, że to są małe, ale stosunkowo silne warany, więc ścianka, która jest zrobiona w terrarium, musi być dobrze zabezpieczona. Nie może to być zrobiona ścianka, że zrobimy sobie ściankę na zasadzie damy tam jakiś styropian albo z pianki montażowej zrobimy i delikatnie ją tam pokryjemy jakimś twardszą zaprawą cementową, bo to trzeba dobrze zabezpieczyć, bo one potrafią nawet zniszczyć konkretnie utwardzoną ściankę, bo w tym terrarium, co trzymiemy tą dorosłą parę, to już widać, że są gdzieś jakieś ubytki w tej zaprawie, więc trzeba konkretnie zrobić terrarium. Wszystkie elementy wystroju, jakie dodajemy do tego terrarium, jakieś tuby, gałęzie, inne kamienie i inne rzeczy, które sobie tam wymyślimy, też trzeba dobrze zabezpieczyć, żeby ten waran po prostu tego nie przesunął, to się nam nie rozwaliło, bo jak położymy sobie tak luzem, damy, to za 2-3 dni to terrarium będzie całkowicie rozwalone, będzie tu jeden wielki nieporządek w tym terrarium. Tak samo miski z wodą czy z jedzeniem też nie dajemy, staramy się nie dawać takich plastikowych, no bo po prostu jak wsypiemy tam jakieś owady do tej miski plastikowej, no to te warany siłą rzeczy jak tam będą wchodzić, to wszystko przewrócą, cała karmówka nam wyleci. Jak ktoś ma źle zabezpieczone terrarium, no to wtedy mamy karaczany w całym pokoju. Więc wszystko musi być najlepiej, żeby było dobrze przymocowane. Jakieś miseczki, to my akurat używamy takich szklane miseczki, nie mamy żadnych takich terrarystycznych, nie mamy żadnych takich miseczek, bo ta miska nie dość, że ona jest taka płytka, tutaj nam wejdzie tyle wody co wcale, więc musielibyśmy wodę uzupełniać ze dwa razy dziennie, albo co najmniej codziennie trzeba ją wymieniać, wtedy uzupełniać. No i to też jest takie malutkie, od razu wszystko będzie pobrudzone, bo te warany, one są aktywności dziennej i one strasznie lubią eksplorować całe terrarium, dużo się ruszają, dużo chodzą. Nie jest to taka typowa jaszczurka, która będzie nam siedzieć i się wygrzewać cały dzień pod promiennikiem. One jak się nagrzeją, złapią tę temperaturę, no to cały czas tutaj te warany buszują, coś robią, gdzieś chodzą, coś przestawiają, więc jak one będą wchodzić do tej wody, no to albo ją całą wychlapią z takiego niskiego pojemnika, bo po prostu będzie brudna od torfu czy jakiegoś podłoża, które tam mamy. Więc też trzeba na to zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o temperaturę panującą w całym terrarium, no to my w większości przypadkach stosujemy te halogeny. Te terrarium jest postawione jako pierwsze i jeszcze tu jest normalnie żarówka UVB i zwykła żarówka grzewcza. No na razie nie widzę potrzeby, żeby to zmieniać, dopóki się one nie wypalą, to na razie będą tak świecić, a jak będzie trzeba było wymienić po prostu żarówki, to przejdziemy już wtedy na metahalogen. No i wyspa ciepła, grzewcza, jak ktoś korzysta z dwóch, gdzie powiedzieć, odbiorników, no, że mamy tą żarówkę grzewczą i UVB, no to podstawą jest taką nie tylko u waranów, ale u większości zwierząt, nawet tych, co potrzebują te UVB i grzewczą, żeby nie robić czegoś takiego, bo dużo razy się spotkałem z tym, że jak ktoś na przykład biorę na zamówienie terrarium, kogoś robię, albo gdzieś na giełdach spotykam te terraria, no to jest tak zrobione, że na środku jest na przykład dana żarówka UVB, a po którymś z boków jest dane miejsce na żarówkę grzewczą. No i to jest taki wybór pomiędzy albo ta jaszczurka będzie się nam wygrzewać, albo ona będzie korzystać z promieni UVB. No wiadomo, że te UVB jak jest na samym środku, no to ono jakoś tam się rozejdzie pod tym terrarium, ale najlepiej jak to jest punktowo świecąca żarówka na tej wyspie grzewczej. Nie robimy czegoś takiego, że jedna jest na środku, jedna jest po prawej albo po lewej stronie, tylko całą wyspę grzewczą ustawiamy albo na samym środku to też nie, no bo nie ma wtedy zachowanych tych tej strefy zimnej, tej strefy ciepłej, więc trzeba to zrobić po jednym z boków, gdzie będziemy mieli tą tak zwany ten hotspot, że jak mamy hotspot, to jest i żarówka grzewcza, i UVB w jednym miejscu, żeby one były obok siebie, jakaś tam delikatna przerwa, żeby były obok siebie, że wtedy jak ten waran czy inna jakaś nam jaszczurka się wygrzewa, to ona korzysta też z tych promieni UVB, bo to też jest bardzo ważne, że one potrzebują tego UVB, a nie, że ona po prostu musi albo się będę wygrzewać, albo będę korzystać z promieni UVB, więc robimy to w jednym miejscu.
Temperatura panująca w terrarium to jest pod promiennikiem do 40 stopni, nawet może być więcej, bo my tutaj w niektórych terrariach mamy i w granicach 45-46 stopni i nie widzę, żeby to był jakiś problem dla tych zwierząt. One nawet po prostu, jak mamy taką półkę zrobioną, że tam jest na tej półce te 40 stopni, 37, 38, a jest jeszcze jakaś wyżej półeczka, to one i tak wybierają tą wyższą półkę, żeby się dogrzać i tam nawet panuje i po 50 stopni, więc nie ma jakiegoś problemu z tymi waranami, żeby je przegrzać, czy one się... Trzeba uważać tylko na to, żeby one się nie poparzyły od tego ciepła albo od tej UVB, żeby ona nie była za nisko, bo UVB też nam może popalić wtedy tego zwierzaka. Tam w okresie tygodnia czy coś, to się tam krzywda mu się też tam nie stanie, ale jak to będzie tak na stałe zamontowane, zabudowane, no to wtedy możemy mieć problem z popaleniem tego zwierzaka i będziemy widzieć takie przypalone na grzbiecie. To też trzeba z tym uważać i to jest u każdej jaszczurki, nie tylko u waranów. Oświetlenie, świecimy, my akurat świecimy na hodowli, że mają dzień podzielony na pół, czyli 12 godzin świecimy, 12 godzin mają noc. UVB żarówka to jest w granicach gdzieś od 8% do 10%, może być nawet 15%. Wiadomo, moc grzewczej czy tam metahalogenu dobieramy sobie do temperatury naszego otoczenia, że jak mamy cieplejszy pokój czy cieplejszą pomieszczenie hodowlane, no to wtedy wystarczy nam tak jak u nas 35 W metahalogen, a żarówka grzewcza 50 W, bo ona troszkę mniej tego ciepła daje. Więc to sobie dobieramy, jakie mamy otoczenie, żeby też tego nie przegrzać, żeby tam nagle się nie pojawiło 60-70 stopni, bo wtedy te warany no niestety takie aż temperatury nie przetrwają. Więc trzeba zachować tą strefę ciepła, tą zimną, żeby też ten waran mógł sobie to w jakimś stopniu wybrać, czy on jest już wygrzany, czy on chce się po prostu gdzieś schować do jakiegoś troszkę zimniejszego kąta. Wymiary terrarium dla jednego osobnika, no to wiadomo, im większe, tym lepsze. No, mówimy tutaj o dorosłych osobnikach w tej chwili. Takie 120, 60 na 60 to wystarczy nam spokojnie dla pary tych waranów. Pojedynczego osobnika też możemy wrzucić dorosłego do takiego 120, 60 na 60, też nie ma problemu. Może być nawet i 150 długości, to zależy już od naszego miejsca, ale takie minimum moim zdaniem to jest te 120, 60 na 60, ewentualnie 120, 60 na 50 wysokości. To jest takie minimum tego terrarium. To jeszcze w kwestii terrarium, to trzeba pamiętać, że terrarium rośnie razem z waranem, <clears throat> więc jak kupujemy sobie takiego malutkiego osobnika, co świeżo wykluty, nie dajemy go do takiego dużego terrarium, tylko do stosunkowo mniejszego, takiego jakiegoś 60, 40 na 40, żeby po prostu patrzeć, Jak on poluje, jak on rośnie, żeby nie miał problemu z pobieraniem tej karmówki. Takiego malucha typowo kupionego, świeżego, wyklutego to możemy sobie trzymać na ręcznikach papierowych, wtedy też lepiej utrzymać czystość u tych waranów, a później wiadomo, jak on rośnie, jak już nam wyrośnie z tego terrarium, to przekładamy go już do docelowego terrarium. A kwestia, jakie będzie docelowe terrarium, no to już jest, jakie macie możliwości w domu, czy to będzie 120, czy 150, czy 2 metry, czy 2,5 metra, więc to też jest wasza kwestia, na co macie miejsce. Karmimy te warany młode, karmimy praktycznie codziennie. Dorosłe możemy karmić 3-4 razy w tygodniu. Ja zauważyłem, że te moje warany, nawet i te dorosłe, jak one widzą karmówkę czy coś, to one po prostu chcą wyskoczyć z tego terrarium. Nie ma problemu z karmieniem. Przez 4 lata zajmowania się tymi waranami nie miałem przypadku takiego, żeby nie chciały jeść, żeby zrobiły sobie jakąkolwiek głodówkę, czy tam na tydzień, czy na 2 tygodnie. One po prostu cały czas są głodne, nie ma problemu z karmieniem, więc też to są super jaszczurki do obserwacji. One cały czas gdzieś coś robią, cały czas są głodne, cały czas by chciały jeść. Trzeba uważać, żeby ich też nie przekarmiać, bo one są na tyle głodne, na tyle żądne tego jedzenia, że one mogą jeść cały czas non-stop. Możemy sobie w łatwy sposób otłuścić takiego warana, więc też trzeba pohamować się z tym, żeby mu nie dawać codziennie tam tych karaczanów 10 czy 20, tylko te co parę dni go tam pokarmić, zrobić mu przerwę chociaż ten jeden dzień, żeby tam czegoś nie zjadł, żeby jego po prostu budowa była odpowiednia, bo jak będziemy mieli tłuste osobniki, no to wiadomo, samica nie będzie na tyle chętna do rozrodu, będzie mogła mieć problemy. Samiec jak będzie otłuszczony, no to też nie będzie w dobrej kondycji, też może nam nie chcieć wtedy kopulować, więc trzeba sobie dbać, tak jak u każdych zwierząt, żeby one nie były przekarmiane, nie były otłuszczone. Suplementacja tych waranów, no to podajemy witaminy i wapń. Ja po zasięgnięciu porad hodowców robię coś takiego, że mieszam sobie po prostu witaminy z D3 i wapń bez D3, po prostu robię sobie taką mieszankę. No i karmię co 2 razy w tygodniu, to właśnie taką mieszankę, albo raz w tygodniu taką mieszanką. Więc to jest kwestia też tego wypracowania, jak ktoś tam ma jednego zwierzaka czy dwa, to może sobie stosować, że raz podaje same witaminy, raz podaje sam wapń, więc to jest ta kwestia wypracowania sobie jakiejś tam metody. Nam jest tak łatwiej robić coś takiego, bo sobie to po prostu przygotujemy wcześniej, możemy skarmić tam całą hodowlę jednego dnia, że wiemy, że podajemy z witaminami i z wapniem. Też nie zauważyłem problemu w rozwoju tych młodych, co mieliśmy, bo większość waranów na hodowli kupowaliśmy młode osobniki, więc one rosną u nas, nie widzę problemu z takim karmieniem.
Jeżeli chodzi o karmienie tych waranów, no to u nas podstawą diety jest karaczan turecki, tak samo karaczan argentyński dubia. On tutaj jest akurat posypany. Widać takiego. To nie są jeszcze dorosłe. To nie są jeszcze dorosłe karaczany. Dorosłe nam dopiero mają jeszcze przyjść, bo się nam skończyły. Więc to jest taka podstawa diety, właśnie ten dubia, karaczan turecki. Możemy im podawać normalnie mięso, jakieś tam serca, oseski mysie. Tylko też z tym trzeba uważać, no bo jak będziemy cały czas go karmić, to ma być do nich taki boost energetyczny, nie, że to jest podstawa diety, że karmimy tym cały czas, no bo wtedy raz, dwa sobie takiego warana zrobimy go taką kluskę, co się nie będzie chciała ruszać, więc podstawa diety to są owady, a takie urozmaicenie to możemy od czasu do czasu podać im właśnie jakieś tam kawałek ryby, serca, jajka przepiórcze albo zgnieciemy, damy, też to uwielbiają, więc tutaj jest możliwości dużo karmienia tych waranów, szarańcza. Też nawet gdzieś w internecie wyczytałem, że żaden problem to jest, że jak karmimy na przykład takimi naszymi polnymi jakimiś owadami, co złapiemy, czy pająki, jakieś tam nasze koniki polne. Wyczytałem w internecie, że nie przynosi się wtedy na te warany żadne choroby. Chociaż nie wiem, nie polecam, no bo sam tego nie stosuję, sam nie wiem, jak to wygląda. Jest dużo artykułów na ten temat, że można tak karmić, ale moim zdaniem jak chcemy sobie dobrze zadbać o tego zwierzaka, no to lepiej karmić tą karmówką, co kupujemy. Wiadomo też, jak się kupi tą karmówkę, żeby od razu nie robić czegoś takiego, że kupiliśmy karmówkę, odpakujemy ją, jest ona świeżo wyciągnięta z tego pojemnika po podróży i od razu lecimy karmić warany. No bo nie wiemy, czym ta karmówka była tak naprawdę karmiona u hodowcy. No większość hodowców, co produkuje karmówkę, no to karmi to w dobry sposób, jest ona odżywcza, no ale lepiej jak my sobie ją weźmiemy, przepakujemy do pudła, wtedy jakiś tydzień, dwa poczekamy, nakarmimy tak jak my to karmimy i wtedy podajemy to tym waranom, więc tutaj też nie ma problemu z tym wszystkim. Jeszcze troszkę wspomnę o rozmnażaniu. No my na razie nie rozmnażamy tych waranów, no bo kupiliśmy wszystkie maluchy, więc to jest taka wiedza czysto teoretyczna. I z tego, co mi wiadomo, jest to jeden z łatwiejszych gatunków do rozmnażania, coś podobnego do agamy brodatej, więc tutaj nie ma żadnego problemu, żeby rozmnażać, bo dużo ludzi je rozmnaża w niewoli, więc no co?
No my trzymamy te dwa osobniki razem, ale z tego co zauważyłem, że tego samca będzie trzeba było rozdzielić od tej samicy, no bo tutaj niby coś tam jakieś do jakichś tam aktów kopulacji dochodzi, ale nie jest to to, co to powinno być, więc chcieliśmy zrobić tak, żeby one po prostu były razem w terrarium i może coś wtedy będzie z tego, że one będą mogły cały rok ze sobą być w terrarium, ale widzimy, że trzeba go po prostu oddzielić od tej samicy na jakiś krótki okres. Jak to nie przyniesie rezultatów, no to postaramy się go troszkę przezimować, żeby go też zastymulować do tego wszystkiego. No więc tyle z rozmnażania, no bo my jeszcze nam się niestety nie udało tego rozmnożyć, ale liczymy, że w przyszłym roku jakieś pierwsze jajka powinny być. Jeżeli chodzi o cenę, no to koszt zakupu takiego jednego małego warana to jest w granicach 1500 zł. Można gdzieś tam dorwać troszkę taniej, ale nie zdarza się to, żeby to było jakieś tam 500 zł. Więc cena jest praktycznie taka stała, 1500 zł. No a dlaczego sądzę, że to jest waran na początek, żeby zacząć tą przygodę z tymi waranami? Bo odkąd trzymam te warany, miałem jedną sytuację, że samica mnie ugryzła, ale to też był, idzie powiedzieć, mój błąd, bo najpierw przygotowywałem karmówkę, potem coś chciałem zrobić w terrarium i ona mnie wtedy ugryzła, ale to też było na takiej zasadzie, że to nie był jakiś szał, że ona po prostu chce mnie zjeść, ugryzła palec i już mi go nie chce puścić, tylko po prostu ona mnie ugryzła, zorientowała się, że to nie jest karmówka i od razu puściła, więc na tak małego warana też wielkich szkód nam nie wyrządzi, nawet jakby nas ugryzła czy coś, podrapać mogą, no bo wiadomo, mają pazury, więc jak one chcą po nas gdzieś tam się wspiąć, pochodzić po ręce, no to one się muszą wczepić, no to więc może troszkę podrapać, ale nie jest to w żaden sposób agresywny waran. Jest to stosunkowo waran łatwy, idzie powiedzieć, w takim potocznym oswojeniu, bo nie wykazuje agresji, jest spokojny, idzie go dość szybko i przyzwyczaić do obecności człowieka. Robić coś przy nich w terrarium to nie, to jest nic trudnego, bo nie ma żadnego popłochu w terrarium, nie są jakieś zdziczałe, agresywne czy coś, nie chowią się, tylko po prostu czasami podejdzie, popatrzy, co się dzieje, co się robi, aha, dobra, on tam coś mi będzie sprzątał, więc on sobie idzie dalej tam się wylegiwać, czy po prostu się będzie na nas patrzał, co my tam robimy w terrarium. Więc to jest taka na początek jaszczurka moim zdaniem idealna, bo nie jest ani duża, ani nie jest taka malutka, że będzie trzeba było szukać w terrarium, więc to też jest dla niej plus, nie jest agresywna, więc no i strasznie ruchliwa. Jeżeli chodzi o to, jest na co patrzeć w tym terrarium, cały czas coś się tutaj dzieje, wiadomo, one się muszą wygrzać, ale one się wygrzeją na jakieś tam godzinę, dwie i potem cały czas chodzą, coś robią. Do obserwacji też jest ładne to, że jak one idą spać, to na przykład moja samica Ma taką przypadłość, że uwielbia spać na przedniej szybie przy terrarium i z boku terrarium ma, jak jest ta ścianka, ona tam po prostu wchodzi, klinuje się i wtedy ma pozy prześmieszne, ona jest wygięta czasami albo w eskę taką się robi, albo po prostu tak na pół 90 stopni kąt, więc też te od nich pozycje do snu też są ciekawe, też idzie zaobserwować i zauważyłem też to, że mają strasznie twardy sen, bo raz miałem taką sytuację, że ona mi się tam zaklinowała z boku, poszła spać, no i ona była wygięta normalnie 90 stopni. No i ja tak na nią patrzę, mówię, no że albo coś się jej stanie, albo ten. Mówię, dubnę ją, poruszam, żeby coś się zmieniła tą pozycję, ale otworzyłem tą szybę, zacząłem ją długać i musiałem ją tak troszeczkę bardziej dubnąć, żeby ona po prostu oko otworzyła, zczaiła się, że coś się dzieje, troszkę się wyprościła, ale potem jak to terrarium było znowu zamknięte, to ona znowu jakąś dziwną pozycję przyjęła i dalej poszła spać, więc do nich to nie jest problem, żeby się powyginać. Teraz Wam nagramy karmienie tych waranów. Mamy tutaj przygotowaną dubię. Dzisiaj będą miały na słodko, bo jest z posypką.
I w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszamy do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i subskrypcji, która się wyświetli tutaj. No i do następnego odcinka. Bajo, elo.